Przede wszystkim zastosowane tymczasowy areszt ma zabezpieczyć nie tylko postępowanie przygotowawcze, ale również postępowanie sądowe, ponieważ w polskim procesie obowiązuje zasada bezpośredniości czynności procesowych i sąd te czynności, które były wykonane podczas postępowania przygotowawczego w postaci przesłuchań świadków czy biegłych, musi również wykonać przed sądem. I w tej sytuacji sąd uznał, iż zachodzi obawa matactwa procesowego. Również podstawą do przedłużenia tymczasowego aresztowania jest surowa kara, która, jak wynika z judykatury, samoistnie może stanowić przesłankę przedłużenia aresztu i również implikuje ona obawę utrudnienia postępowania karnego.
To w tym przypadku, biorąc pod uwagę te zarzuty i w jakiej wysokości grozi kara?
Czyn z artykułu 247 paragraf 2 kodeksu karnego, który jest najsurowszym z zarzuconych oskarżonym czynów, jest zagrożony karą wyroku do 10 lat pozbawienia wolności.
Pani prokurator, przed sądem jest grupa osób liczących na zmianę zarzutu cały czas. Czy jest jeszcze dla nich nadzieja, dla rodziny, dla znajomych?
Nie jestem uprawniona do tego, żeby komentować postępowanie w tym zakresie, natomiast jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że zarzuty, jakie zostały finalnie ogłoszone oskarżonym, opierają się na wydanych opiniach, na zgromadzonym materiale dowodowym. W tej chwili w takiej formie zostały one tutaj sądowi przedstawione, przedłożone wraz z aktami sprawy i aktem oskarżenia.
Pani prokurator, pani widziała te nagrania z prasowych, które były właśnie umieszczone na klatkach piersiowych policjantów, również policjantów?
Tak, wszyscy chyba widzieli, ponieważ były przedmiotem reportażu.
I jak pani to skomentuje?
Nie będę komentowała tej sprawy. Proces się jeszcze nie rozpoczął, więc nie będę komentowała, nie jestem do tego do komentowania procesu.
A jako człowiek, pani z punktu widzenia ludzkiego?
Nie będę tej sprawy, proszę pani.